Witajcie, Dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj zapraszam na odcinek dekoracje świąteczne, wielkanocne, ażurowe, 1,5 metra. Można w środku posadzić piękne kwiaty i tak pięknie wygląda. Można też takie mniejsze, około 1,10 m i 80 cm. Około takie. Można go otworzyć, można sobie zrobić podstawkę i wysypać ziemią. Tak to wygląda. Taki pomysł na dekorację świąteczną, wielkanocną. Tutaj jeszcze chciałem Wam pokazać, jak moja koleżanka robi piękne takie jajka, jak maluje. Może nie jajka, tylko wydmuszki z jaj gęsich najprawdopodobniej. Wszystko to ręcznie pięknie maluje. Nie wyciągam tego z tego opakowania, bo nie chcę, żeby się pokruszyły. Jednak wyciągnąłem. Nie jest takie kruche, bo zobaczcie, przepiękne. I tu kolejne. To są malutkie z kurzych jajek. Takie piękności na cały świat. Wszystko ręcznie malowane.